Dobra, już jesteśmy po przerwie, a raczej w drugiej części. Yy, tak, yy, nasza ekipa została już właśnie, wszyscy są wykokszeni. Znaczy może nie tak za bardzo, ale... Ale mieczyk mi się fajnie trafił, bo tutaj jest moja kryjóweczka i zrobiłem sobie taki enchant. No troszeczkę mało tych książek, ale jest przynajmniej ostrość dwa i zaklęty ogień. No, czyli że nawet nieźle, no jak na The Wallsa, no może kogoś zabiję. <laughs> Ale no nie wiem, mam jakieś złe przeczucie, coś pójdzie nie tak, ale bądźmy dobrej myśli. Dobra, no to nasza ekipa już tutaj w połowie wyszła. Hmm, to jeszcze jakiś typ, nie mam co już zrobić, no chyba żebym zostawił jeszcze to. Może się przyda jakoś, jakieś jabłuszka będą. Sobie skombinujemy. Yy, weźmiemy sobie, budujemy crafting. Budujemy, Jezu. Pff, tu był crafting, dobra. Yy, weźmiemy sobie enchant, bo może się przydać. No i możemy się zaraz, możemy chyba ruszać. Protection cały. Yy. O. Kurczę, przydałoby mi się trochę diaksów, żeby sobie zrobić. Dałbym coś temu typowi. On, kurczę, nie ma klaty. Ten handlarz był właśnie szczęśliwy, no zobaczcie. No. Yy. Dobra, to chyba się można, chyba już można iść. Jeszcze tutaj nikt, nikt nie ma co dać. Dobra, wie, wiecie co, będziemy wychodzić. Dobra, no to ruszajmy. Tylko czekajcie, ktoś tu zalepił. O, kurde, ty byś mi się przydał, ale... Dobra, to ruszamy. Okej. Nie będę się z tobą bił. Nie ma sensu. Albo dobra. No idziemy, idziemy, ludzie, idziemy. Chyba puste. Chyba na pewno. <clears throat> Dobra. Gdzie oni mogą być? Boję się, że dednę za pierwszym starciem. W sumie nawet niezły mam miecz, tylko że jest deszcz. No nie. I to jest właśnie problem. Życiowy. Okej. Nie, to jest mój. Boże, już całkiem nie wiem, kto jest ze mną. Będę łaził z tym typem lepiej.
Um, dobra. <laughs> Nieważne. <clears throat> Dobra. Yy, szukamy ludzi. Pewnie wszyscy kampią pod ziemią. O, o, jest, a to jest nasz. Jest, bijemy się. Dobra, zabijemy go, zabijemy go. Nasze, nasze itemy. Kurczę, ktoś zebrał klatę. Jak sową. O, mam pot, mamy potki. Protector, protection. Nie, nie będę tego zakładał. Fuck, to mnie bije. Nie! Druga część The Wallsa. No to tak, no to... Nie skończyło się to dla nas dobrze. Niestety, dobra, no to... Kończymy odcineczek. Nie wyszło nam zbyt dobrze, no ale trudno. Wyszło jak wyszło, no dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie. Żegnam się z wami. Może będą jeszcze odcinki z The Wallsa, ale nie wiem, dobra. No to cześć. Pa.